Chodźcie, będziecie w filmie. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj z modelkami. Dzisiaj z modelkami. Takie wzięliśmy na mały rekonesans, proszę uprzejmie. Misia, Nusia. No co tam, królewno? Co, maluszku? To co, pokażemy Państwu troszeczkę serwetek uzupełniających, które przyszły, tak? Z dostawy pawia. Cóż my tu mamy? Dobrze, to może zacznę pokazywać i objaśniać. Proszę uprzejmie. Takie ładne habro rumianki. Nusia. O. Się widzę kompletnie niezainteresowane. Miśka, znaczy Nusia. Nówka. O. I, widzi, i, i Państwo widzicie? Czy Państwo to widzicie? Człowiek się stara. Normalnie robi wszystko, a kot i tak się wypnie, bo on wie lepiej, tak? Dobra, lecimy powolutku z tym pawiem. To piękne uzupełnienie to Państwo już znacie. Trochę tam się posprzedawało, więc wziąłem, podomawiałem. Ten kurczaczkowy wzór też Państwo znacie. To też domówienie. Sprzedało się to ostatnim dostawą błyskawicznie. Tu takie piękne, delikatne irysy. Cóż my tu dalej mamy? Ach.
Kogutki. Ta te kogutki. Kurczaczki z eukaliptusem. Czyli no, eukaliptus wiadomo wpływa kojąco, więc i te kurczaczki wyglądają naprawdę kojąco, jakby wycięte z Photoshopa. Tutaj mamy taki wynalazek świąteczny. Jedziemy dalej pomalutku. Dobra, tu będę pokazywał. O! Piękna żyrawka żująca. Misia się jednak zdecydowała na przyjście. Proszę uprzejmie, prezentuj się. Nie uciekaj przecież. Piękna jesteś. O, obrażona. O. Tu taka owieczka. Miśka. Tu mamy uzupełnienie. Młoda para. Może to przesunę tak, żeby mieć miejsce do prezentacji. Tu mamy takie dzikie zwierzęta. Tu mamy takie dzikie róże. O! To co prawda nie w dzisiejszym temacie dzisiejszych modelek, ale jak najbardziej. Proszę bardzo, tutaj taki turystyczny wzór. Też fajny, zrobiony. No P P D teraz zrobił takie fajne turystyczne wzory. Zobaczymy, czy przyjdą. Bo w pierwszej partii jeszcze nie przyszły. O! Tu kolejne zwierzę. Proszę bardzo.
Tu mamy żółte irysy, żółte kwiaty, żółte tulipany, róże, maki. Też ładny. Ten żółty też taki przytłumiony, jakby sepiowy, do takich mocno stonowanych produktów. Tu taki bordel trójwymiarowy. Tutaj piękne, błękitne, blusowe zajączki i łąka wiosenna. A, to będzie w temacie. Przypomnienie świetnego wzoru kociego. Dobra. Prosił więcej nie będę. Nie będę prosił. Yy, border koronka fajna. Idziemy dalej. A, to zostawię na potem. To zostawię na potem. Tu jeszcze mamy yy, takie też różową taką łąkę. Teraz mam tutaj jeszcze. A, piękny, fajny zajączek, bardzo delikatny. Yy, forsycja z, z ziębą. A czy tam z kowronkiem. Tutaj mamy piękne różyczki lasyki. I dalej jedziemy tu. Zestaw narcyzów. Powrót zajączka w tym wianku z bazi i forsycji. To fajna porcelanowa, białogranatowa. Szczególnie fajna teraz, modna do dekoracji. Tu przypomnienie, o, zupełnie inaczej wydrukowane. Bukiet różany. Bukiet różany. Tutaj taki delikatny, bardzo fajny, bardzo fajny rzecz. Delikatny, wielkanocny.
Tutaj, a to nie było takiego? A nie, to w podobie jest. W podobie. Myślałem, że to było takie, a to jest po prostu podobne wzornictwo, ale z tej samej fabryki, pewnie spod tej samej ręki. Tutaj dochodzi o kolejny taki wynalazek mega kolorowy. To jest powrót. Dłuższy czas tego nie było, a wznowił drukowanie. Bardzo fajny, bardzo wdzięczny wzór. I tu mamy jelonka takiego świątecznego. No, taki mocno ospały. Szanowni Państwo, to jest, są wzory takie, powiedzmy, na co dzień, ale wreszcie Paw, wreszcie Paw zrobił, na co czekałem już hu, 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 od listopada chyba czekaliśmy, od października. Piękne, kolejne serwetki, które cieszą mnie, gdyż będą służyły przede wszystkim jako suweniry dla zagranicznych znajomych, jako, o, proszę bardzo, o, prawda, widzimy, o, proszę bardzo, jako suweniry dla zagranicznych znajomych, czy też, czy też mm, dla Polonii, dla znajomych emigrantów. Tu mamy rodzinne miasto, proszę bardzo, Pawia, a tutaj, proszę bardzo, moje rodzinne miasto. Bardzo się cieszę. Proszę zwrócić uwagę, to jest takie, jak malował ten Szymon się nazywał, ten co piórkiem i węglem malował i opowiadał, takie, taki program był. Może Państwo pamiętacie, jak się nazywał ten człowiek. Szymon Kobyliński? Nie, on, on malował inne rzeczy. Profesor Zin? O, chyba tak, chyba tak. Jakbyście Państwo wiedzieli, to dajcie znak w komentarzach. A cóż, no powolutku będziemy kończyć. Jeszcze mnóstwo roboty przed nami. Dzisiaj wzięliśmy koty do roboty, bo nam się zejdzie do oporu, więc żeby nie cierpiały same w domu, to wzięliśmy je tutaj. Widać, nie chciały dzisiaj się prezentować przed kamerą. Nie to co ja. Ja zawsze się chcę prezentować i opowiadać Państwu o tych serwetkach. Dobrze, to tyle na dziś. Bardzo uprzejmie, serdecznie dziękuję za oglądanie. Proszę o lajki, proszę o subskrypcję, o pokazywanie, udostępnianie tych naszych filmów z serwetkowym szaleństwem. Niech ono się rozprzestrzenia, roznosi ta cała nasza pasja serwetkowa i moja, i Państwa. Zostańcie zdrowi, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.